Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek z mojej serii Przygody Rybek, który nosi tytuł Podstępny węgorz. Zapraszam do oglądania. Pewnego razu, gdy ukleja wypłynęła do trzcinowisk, zaczepił ją pewien węgorz. Cześć, widzę, że jesz śniadanie, ale takie dosyć marne. Zasmucił się węgorz, patrząc na ukleję jedzącą trzciny. Marne? Dla mnie to są najlepsze trzciny na świecie. Widzę, że nie znasz takiego ciekawego miejsca, w którym jest jedzenie tak smaczne, że każdy je polubi najbardziej na świecie. Hmm, jeden węgorz już chciał mnie zjeść. Nie wierzę ci. Czy to nie jakiś podstęp? Nie, nie, ja nie jestem taki, odparł węgorz. Ja chcę ci po prostu pokazać fajne miejsce. W sumie szczupak też jest drapieżnikiem, a jest naszym przyjacielem. Zanim ukleja ruszyła za węgorzem, zastanawiała się, czy to nie jakiś podstęp. Jego styl mowy jest jakiś dziwny. Po długiej chwili namysłu i stania w miejscu, pragnienie najlepszego jedzenia na świecie wygrało nad jej rozumem. Dobra, prowadź. Tak więc ukleja uległa i popłynęła za węgorzem tam, gdzie nigdy nie była, czyli w nieznane, a co najgorsze, bez przyjaciół. Ukleja płynęła w miejscach, których dotąd kompletnie nie znała i na dodatek ich podróż trwała tak długo, że w pewnym momencie zorientowała się. Przecież ja już zapomniałam, jak wrócić do domu. A pamiętasz drogę powrotną do mojego domu? Oczywiście, że tak, odpowiedział węgorz takim tonem, jakby się cieszył, że ukleja zapomniała drogę powrotną. W tym momencie serce Uklei zaczęło mocniej bić ze strachu. Zaczęła się bać, że to jakaś pułapka, lecz i tak nie zna drogi powrotnej, więc płynęła za nim dalej. Poprzez rozległe lasy, trzcin, jakieś podwodne korytarze, labirynty i tak dalej. Ukleja wiedziała, że węgorz coś knuje i dlatego zaczepiła pewnego leszcza po drodze, czy zna drogę do jej domu. Niestety nie znam, ale znajdę kogoś, kto ją zna, odpowiedział leszcz. Dobrze, i poproś, aby ten, kogo znajdziesz, popłynął do mojego domu i powiedz mu, że płynę... No właśnie, gdzie? Ogólnie, że tutaj mnie spotkałeś. Po jakimś czasie ryba, która została wezwana do domu przez leszcza, opowiedziała o wszystkim przyjaciołom Uklei. Cztery ryby, w tym szczupak, zaczęli się martwić i popłynęli do miejsca, o którym mówiła ryba. W tym czasie węgorz i ukleja stali przed jaskinią. To jest labirynt, w którym znajduje się to jedzenie. Nie wierzę ci, jesteś jakiś dziwny, broniła się ukleja, mając nadzieję na ratunek przyjaciół.
Jak to? Ja chcę ci tylko pokazać, gdzie jest smaczne jedzenie. Niestety, pragnienie uklei po jakimś czasie dyskusji i namowy węgorza skłoniły ją do wpłynięcia do labiryntu. A może on faktycznie chce mi pokazać jedzenie, pomyślała ukleja. Ukleja wpłynęła do labiryntu, który okazał się domem węgorza i faktycznie miał wiele odnóg. Węgorz wiedział, że musi zwabić ukleję do pułapki, gdyż sam nie da rady jej upolować. Jest zbyt szybka. Węgorz kierował ukleję. Skręć tam, a teraz tu i tak dalej. I w ten sposób dotarli do spiżarni, w której ukleja widziała niesmaczne jedzenie, a inne ryby. Przyjaciele dotarli pod próg labiryntu. W tym czasie w jego czeluściach toczyła się bitwa o życie biednej uklei. Węgorz gonił ją po korytarzach swego domu, a ona nie wiedziała, gdzie ma iść. W tym momencie przydała się umiejętność lina. Linie, wyczuj, gdzie jest goniona ukleja, rzekł szczupak. Dzięki wyczulonej linie na bocznej lina, przyjaciele dotarli do korytarza, w którym biedna ukleja miała już być zjedzona w ślepym zaułku. Wtedy węgorz usłyszał za plecami szczupaka. Gdy go ujrzał, skorzystał ze swego tajnego przejścia i niestety uciekł szczupakowi. Uratowaliście mnie, dziękuję! I w ten sposób ukleja przeżyła całą tą historię. Mam nadzieję, że bajka wam się podobała. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was do oglądania moich kolejnych filmów na moim kanale.